Witajcie, kochani. No może nie jest najcieplej i trochę pada, ale przyjechałem nad morze. Zaplanowałem, że tu przyjadę i zaplanowałem, że pokażę wam pyszną potrawę i nie zrezygnuję z tego planu. Choćby nie wiem, jak było zimno i choćby nie wiem, jak padało. Zamierzam zrobić coś z marchewek. Dlaczego tutaj jestem? W prawym górnym rogu jest link do odcinka, który to odcinek jest pokłosiem wizyty u dostawcy, rolnika, który dał mi te marchewki. I dlaczego akurat te marchewki? I dlaczego marchewki z nadmorza są najlepsze? Obejrzyjcie, wszystkiego się dowiecie. A ja się cały czas zastanawiam, jak te marchewki przyrządzić. By Michałowi, czyli gościowi z odcinka, było miło. Żeby nie nadwyrężyć jego gościnności, żeby nie zburzyć jego świata, bo on powiedział, że marchewka najlepsza jest na surowo. Kucharz wszak jest po to, żeby tę surowość ubogacić. Delikatnie, ale jednak ubogacić. To też opalam tutaj bakłażana. Sprawa jest banalnie prosta, ale wymagająca cierpliwości. Otóż ja go cały czas opiekam. Nie chcę go spalić, ale opiec dosyć mocno. No i teraz sprawa banalnie prosta. Ja uwielbiam robić jedną prostą rzecz. Takiego bakłażana pokrojonego na plastry, skropiłem oliwą, posolony i popieprzony, nic więcej z nim nie robiłem. Teraz musi być tylko drobno pokrojony. No i teraz kilka prostych dodatków. Czosnek, jeden ząbek, choć duży, to może tylko pół. Z przyprawami jest tak, kochani, że to jest wskazówka. Czosnek winien być, ale w jakiej ilości, to zależy absolutnie od was. Jeżeli lubicie bardzo, możecie dodać więcej. Przesiekany bakłażan, do niego czosnek, chili i cebulka. Jeśli chodzi o ostrość, czyli tak, wszystkie składniki, które zamierzam dodać do tego musu, winny być pokrojone bardzo drobno. Dokładnie to samo z cebulką. Jedna cebulka, nieopalona, surowa. Cebulka pokrojona, dodajemy do bakłażana. Troszkę soli i pieprzu teraz. Troszkę, jakżeż ważnego elementu w przypadku każdego sosu, czyli oliwy. Voilà. I wreszcie cudowne rzeczy, bez której mojej kuchni nie ma. Limonka, skórka i sok. Dlatego kocham polskie morze, że niezależnie od pogody człowiek może sięgnąć ręką i wjechać kolendry mu się trafi. No to co, teraz jedyne co trzeba zrobić, to to dokładnie wymieszać. Mus bakłażana, dodatek, okrasa do marchewki. Chwilę potrzebuję, by lekko się tylko przegryzła. A w tym czasie marchewką się zajmiemy. No to teraz marchew. Marchew, którą zamierzam przygotować zupełnie inaczej niż Kinga. Prawy górny róg jest link, w którym Kinga robiła placki z cukinii i marchewki. Muszę zrobić coś równie dobrego. Po pierwsze, marchew umyta, ale nawet nie obrana. Kroję ją na pół. To wszystko zależy oczywiście od wielkości. Te większe zostawiam. Zaraz się nimi zajmę. I teraz przygotowanie marchwi. Jak zrobić, żeby te wartości odżywcze zachować? Gotowanie na parze, pieczenie, tak? Albo gotowanie w bardzo małej ilości wody. Trochę takie parowanie. Parowanie, ale już nie na parze takiej klasycznej, tylko na zwykłej patelni. Woda, minimalna ilość, marcheweczki, cyk. Trzeba to czymś przykryć. Może być pokrywka, ale nie wziąłem, więc musicie wybaczyć, pokrywki nie będzie.
Ile minut? No to wszystko zależy od grubości marchwi, od stopnia tego, jak to się paruje. Na takim wolnym ogniu 4-5 minut będą gotowe. Dobra, teraz co zrobić z tymi większymi? Bardzo często, o czym z Michałem wspominaliśmy z odcinku, raz jeszcze odsyłam was, byście obejrzeli, posłuchali. Pamiętajcie, że za każdym produktem, który kupujemy, stoi człowiek. Człowiek, który ma historię, człowiek, który ma wiedzę i doświadczenie. I wtedy mu ufamy i wierzymy. Michał do takich ludzi należy i poruszył bardzo ważną rzecz, że my wybieramy i szukamy najczęściej wzoru marchewki, plastikowego wzoru. Takie kiedyś były foremki do piasku. Idealna marchewka. Ale to my decydujemy, dbając o naszą planetę dzisiaj, którą marchewkę wybieramy. Wydaje mi się, że wybór jest oczywisty i świadomość nasza już jest na tyle duża, że nie będę tego specjalnie tłumaczył. Każda marchewka ma w sobie dokładnie ten sam smak i aromat. Trzeba tylko znaleźć pomysł na nią. Tą większą obiorę, ścinając cienkie strugi z całej długości. Dobry sposób na to, żeby taka chrupiąca marchewka zyskała jeszcze na aromacie. Jeszcze raz podkreślam, to jest mój sposób. Sok. Może być z każdego cytrusa, najlepiej oczywiście limonka. Ja wiem, że marchewka jest słodziutka, ale dosłownie, dosłownie pajęczynka miodziku. Dobra? Oliwa, nie za dużo, pieprz, troszeczkę soli, ziółko. Zdecydujmy. Mięta czy kolendra? Dzięki kolendro. Oba te zioła moim zdaniem pasują idealnie do marchewki. Wymieszana, gotowa do użycia. Jedna z tych rzeczy, którą uwielbiam robić zawsze jako opcję na grilla. I to już zostawiam, by teraz zająć się wreszcie tą, która czeka na swoją okrasę, na patelni. Woda wyparowała, zobaczcie, jaki ona ma kolor. Właśnie gotowanie na parze, parowanie sprawia, że oprócz tego, że marchewka mięknie, zyskuje bardzo ładny, intensywny kolor. I teraz kilka prostych elementów, które sprawią, że ta marchewka nabierze właściwej glazury. Uwielbiam to robić, więc pokazuję i wam. Troszeczkę masełka na patelnię. Ząbek czosnku na patelnię. Imbir jako opcja na patelnię. I tak naprawdę to wszystko teraz doprawiamy czymś, co wytworzy tę cudowną glazurę, czyli odrobiną miodu i soku z limonki. Dajmy jej chwilę, niech się pokąpie. Wszak jesteśmy nad morzem. Każdy, kto tu jest, musi się wykąpać. Aż mnie kusi, żeby dodać troszkę skórki z limonki, więc dodam, bo bardzo lubię. Do marchewki pasuje zarówno kolendra, jak i mięta, to dodaję trochę mięty. Wyłączam ogień. Jest glazura. Odpowiednio zredukowany miód i masło spowodowało, że ta marchewka się błyszczy. Trzeba to jakoś podać. Najpierw przygotowana okrasa. Do tego odrobina jeszcze oliwy. I wreszcie marchewki. Zglazurowane, pachnące i uparowane. Propozycja dla tych, którzy, tak jak ja dzisiaj, mięsko być może jadają, ale nie zawsze. No i nie wolno zapominać o glazurce. Cyk. Jeszcze jedna rzecz, zanim sałatka pójdzie w ruch. Troszkę orzeszków. Pistacje solone, pokruszone nieco. No i królowa. Nie ma znaczenia gdzie. Nie ma znaczenia, jaka jest pogoda. Znaczenie ma tylko to, jaki macie produkt i jaki pomysł na jego przygotowanie.